Stanisław Tyczyński urodził się w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku w Krakowie. Studiował fizykę na Uniwersytecie Jagiellońskim, jednak przerwał naukę po wprowadzeniu stanu wojennego, kiedy to stał się aktywnym liderem ruchu solidarnościowego. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku podczas grudniowego strajku w Hucie Lenina stworzył Radiowęzeł. Przyszedł do mnie student fizyki i zaproponował, że zrobi radio. Przyniósł jakiś generator, uruchomił go i tak w trzecim dniu strajku zaczęło nadawać Radio Wolna Polska, wspomina Stanisław Handzlik, jeden z przywódców Solidarności w Hucie. W latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt cztery osiemdziesiąt dziewięć Tyczyński mieszkał we Francji. Po powrocie do kraju zaangażował się w kampanię wyborczą Solidarności. Wygrana opozycji w wyborach parlamentarnych sprawiła, że trzydziestoletni Tyczyński postanowił stworzyć pierwszą komercyjną stację w Polsce – Radio Małopolska Fan. Pierwszym właścicielem radia R M F była Krakowska Fundacja Komunikacji Społecznej, a jego główny twórca Stanisław Tyczyński został prezesem. Geniusz, wizjoner, szaleniec, tak nazywają Tyczyńskiego osoby, które znają go najdłużej. Na Kopcu Kościuszki, gdzie mieści się siedziba radia R M F, nadal nazywany jest prezesem, mimo że od kilku lat nie jest już związany z radiem. Do pracy przyjeżdżał taksówką, bo nie miał prawa jazdy. Osoby pracujące z Tyczyńskim mówią, że zdarzało mu się zwolnić kogoś z pracy, po czym zaraz zadzwonić i powiedzieć, że za czterdzieści pięć minut zaczyna program. R M F F M nazywane jest cudem radiowym, a sam Tyczyński powiedział podczas wywiadu na dziesięciolecie stacji, to się nie miało prawa udać, ale udało się. Tyczyński zaraził pasją do radia wszystkich pracowników. Wymagał jednak, by podporządkowali się oni całkowicie pracy. Dyżur nocny kończyliśmy o pierwszej w nocy, rano zaczynaliśmy o piątej, więc o pierwszej do śpiwora na podłodze w redakcji, a potem do pracy. Bywało, że prowadziliśmy serwis w piżamie, wspomina Bogdan Rymanowski w rozmowie z Gazetą Krakowską. Funkcję prezesa zarządu spółki Radio Muzyka Fakty Tyczyński pełnił do dwa tysiące czwartego roku. Następnie został prezesem zarządu Broker F M S A. W dwa tysiące szóstym roku wraz z innymi udziałowcami spółki Broker sprzedał pakiet większościowy akcji grupie medialnej Bauer. Po sprzedaniu stacji Tyczyński nie siedział z założonymi rękami. Przy autostradzie A cztery między Krakowem a Katowicami z pieniędzy ze sprzedaży radia otworzył nowoczesne studio filmowe Alvernia Studios, które wyglądem przypomina bazę kosmiczną. W środku mieszczą się jedne z najnowocześniejszych w Europie studia nagraniowe i produkcyjne. Pod Krakowem zrealizowano już między innymi takie filmy jak Essential Killing, Droga na drugą stronę, Arbitraż z Susan Sarandon i Richardem Gere czy Wampirzyce. W Alvernia Studios powstają również materiały do gier wideo i reklamy.
W najnowszym rankingu stu najbogatszych Polaków magazynu Forbes Stanisław Tyczyński zajął dziewięćdziesiąte trzecie miejsce z majątkiem wycenianym na dwieście milionów złotych.